O!
Co się stało?
Ej!
Świat się zmienił!
Chodź, idziemy zobaczyć! Wszystko. Wszystko jest normalne.
No tak. Wszystko się zmieniło, tylko nóg dalej jest. Jakiś dom zniszczony.
Ale tego domu nie było.
Wiem, ale się pojawił, nie wiem skąd.
Ale normalny świat jest.
Nareszcie się zmienił. Co?
Normalny świat jest.
Nareszcie!
Wow!
Chodź do domu. Ale dalej ta trawa.
Ale to może jakaś biomowa teraz się zmieniła. Patrz, drzwi są normalne, nie wiem jak.
Patrz, to...
Zniszczmy tą tabliczkę.
Cześć tą wkurzarnią. I chodźmy te lochy zobaczymy.
Ciasto, wszystko tu jest normalne.
Chodź zobaczymy wszystkie lochy.
Tutaj, do dołu.
Jest te lochy.
Woo!
Wybijmy okno. Ała.
<laughs> Sorry.
Ech, wybiłem. Chodzimy. Tylko zniszczę to, żeby mi tu nam wodę tu nie lała.
Wszystko normalne, zobacz.
Tylko wybijmy, musimy tylko zamknąć, żeby woda nam się tu nie lała.
Dobra, już nie leje się.
Teraz wybijmy to. O, nic nie widzę. Nic nie widzę.
No to...
Nic, nic to, co ci walnęłem.
Dobra, widzisz.
A, wszystko normalne jest, no.
Chodź, idziemy na górę.
Nareszcie. Okej, ja nie mogę wypłynąć. Nie musiałeś tego niszczyć.
A!
Zostawmy wszystko włączone po prostu. Wypływamy. Okej, wypłynę. Jest, uda. Umiem pływać już. Jej.
Nie ma już tego.
Ej, woda jest poszła.
Bunkier niemiecki.
Co mi potrzebne to. Ej, patrz, kos, ten. Yy, widzisz?
No, na pajęczynę się zmieniło.
Druty kociaka się zamienił w pajęczynę. A ja dalej zmieniłem w człowieka jeszcze.
Wszystko jest normalne w końcu.
Jestem dalej krową, a ty jesteś kosmitą. Ej, chodźmy te laboratorium zobaczyć. Dalej kwiatkowe.
Biegnę.
Zabraliśmy już te komputerek. O, czysto jak. Ładniej czysto jest teraz.
Czysta woda, jej! Li, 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 li.
Redstone'a mam.
Pływamy w czystej wodzie.
Ej, krew zamieniła w redstone'a.
Chodź, popływajmy w czystej wodzie, jej!
Di, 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 di. Juhu.
Cięcie.
Sen. Uuu!
Co jest znowu?
No nie!
Tak ładnie było, ale możemy oddychać normalnie.
Ale to był sen. Kurde, do...
Wentylatory nam pomagają.
Dobra, mam, mam kuszę.
Też sobie wezmę. Ej, wszystko zabrane.
No bo nie ma już nic.
Ej, wychodzimy, o, druty kolczaste. Ej, tabliczka znikła. Chodziliśmy w śnie.
Ale dalej są druty kolczaste. Chodź do tego domu. Dobra, nic tu nie ma.
Po co on tu istnieje? Ale patrz, jakieś komputerki, ja je zniszczę. Ła.
Au.
<laughs> Weźmy do domu tylko.
<laughs>
Zobaczymy.
Do domku.
Jestem dalej krową.
No ja kosmitą, a czym mam być?
Ej, i ciasto się zamieniło w first
Mam jeszcze jedno. Din, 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 din.
Ja idę spać.
Ja też. Wow! To znowu sen?
Nie wiem. Walnę cię, zobaczymy. Nie, to nie ten.
Z łuku strzelę? To nie sen.
Nareszcie! Ładna pogoda jest.
Jej!
Teraz to chyba prawda jest. Ładna, to ładnie jest.
Wow! Wpadłem.
Nic, nic nie mam już.
<coughs> W końcu normalnie.
I dalej, i dalej jestem krową.
No a ja kosmitą, no to... To nie ma różnicy już tak za, na zawsze nam zostanie.
Chodźmy. Pozwiedzajmy okolice. Dalej wszystkie gówna tutaj.
Ej, zobacz, widzisz? Ten, ten generator się zmienił w żelazo.
No.
I zwykłe szkło.
Ciecie.
Uuu.
Co? To było... Jak, skąd my się tu wzięliśmy?
To wszystko... Co? Było to wszystko... To wszystko było snem? To ile my nocy przespaliśmy?
No. Chyba jedno. I to chyba wszystko nas się śniło. Dalej na teksowo dom.
Hmm.
Ciekawe, ile my to spaliśmy. Jak to?
Poczekaj, zobaczmy, który rok. Jest dwa tysiące czternasty.
Jej, fajnie.
No to dwa lata spaliśmy, jej.
Wszystko tu jest!
Lubię
Jej!
Diaksy! <laughs>
Zbroja!
Diaksy! Jesteśmy bogaci.
Juhu!
Dalej.
No dobra, więc to jest koniec tego odcinka. Jak wam się seria podobała, to zostawcie lajka i zasubujcie mój kanał i pana Herobrine'a kanał.
Na drugim moim kanale.
Dobra, no to na razie! Cześć!